To porozmawiajmy o akcesoriach. Hmm, powiem Wam od razu, że cała ta seria zrobiona we współpracy z firmą A T M, czyli producentem no, takich po prostu akcesoriów do mebli. I co mi się podoba w A T M-ie, to to, że ceny są nie za wysokie, jakość jest naprawdę bardzo dobra, mają kupę swoich jakichś takich patentów, które naprawdę ułatwiają pracę w, no, w branży meblarskiej, chociażby takie kątowniczki. I to jest akurat właśnie temat, od którego ja zacząłem przygodę właśnie z tą firmą. I to jeszcze, no, chyba nawet jeszcze filmów nie kręciłem na YouTubie. I stolarz robił mi kuchnię, znajomy, no i właśnie używał takich kątowniczków. To Wam później pokażę. Ale chodzi o to, że dał mi troszeczkę tych kątowników, żebym sobie mógł coś tam we własnym zakresie porobić. Później kupiłem sobie właśnie tą paczuszkę i nawet nie wiedziałem, że to jest firma, która się zajmuje tak jakby akcesoriami meblowymi. Później gdzieś tam z czasem nasze drogi się skrzyżowały, no i w sumie się tak dogadaliśmy, że wspierałem mój kanał, za co im bardzo dziękuję. A teraz przejdźmy do, no, do akcesoriów, nie? I też nie chcę, żebyście myśleli, że jedyną firmą na świecie jest A T M, bo i mamy Bluma, mamy Hettisia, jest chyba jeszcze Race, możemy też kupić akcesoria jakichś chińskich producentów, które w sumie nawet nie wiem, jak się nazywają, no ale jak wpiszecie na Allegro, to zobaczycie, że są połowę ceny tego, co kosztuje na przykład A T M. Oczywiście bardziej o akcesoriach będziemy mówili przy okazji używania tych rzeczy, ale mm, tak jak mogę Wam powiedzieć, to przy tym projekcie będziemy głównie korzystać z prowadnic do szuflad, czyli tak zwanych szuflad gotowych, bo prowadnica to jest coś takiego. Ewentualnie możemy mieć krótszą wersję, takie coś. Ale gotowa szuflada, no to jest właśnie to, co mam tutaj. To, co tutaj właśnie mam, no to tu już jest taki top topów. Jeśli e, mamy na myśli porządną szufladę, no to raczej myślimy o czymś takim niż o takiej skrzyneczce, do której przykręcone są takie prowadnice. To też jest spoko rozwiązanie, tylko to nie jest już takie fajne, estetyczne. Później złożymy sobie tą szufladę i zobaczycie, o co chodzi, ale żebyście teraz tak jakby mieli pojęcie o tym, o czym rozmawiamy, nie? To to jest właśnie coś takiego. To są boczki, do których tutaj wsuwamy dno szuflady, wkładamy też tył, no i potem tutaj zapinamy front. No i to jest takie naprawdę bardzo estetyczne rozwiązanie. I co jest ważne, to tak jak wspominałem wcześniej, że A T M ma swoje jakieś takie patenty. Ja nie wiem, czy to jest ich dokładny patent, że tutaj wysokość tych, nie wiem, tych prowadzeń jest osiemnaście milimetrów, bo zazwyczaj te prowadzenia są na szesnaście milimetrów i wszyscy producenci, no przynajmniej taka jest moja wiedza, jeśli się mylę, to przepraszam, to mi poprawcie, ale wiem, że Blum, Hettich, Co tam jest jeszcze, G T V chyba, to wszystko jest na szesnastkę. No i to powoduje problem taki, że jeżeli mamy płytę osiemnastkę, to musimy frezować. Ja na przykład robiłem takie, no taką też w sumie półeczkę u Kamila, to tam w kolejnych filmach będziecie wiedzieli, o co chodzi, no to musiałem każdą płytę frezować, no i to było pierdliwe. Oczywiście mogłem zamówić szesnastkę, tylko szesnastka nie jest tak łatwo dostępna jak osiemnastka. Jak się wykonuje meble, no to fajnie jest, żeby no, tych odpadów było jak najmniej. No i w przypadku właśnie tego, tej, tej szuflady, no to możemy praktycznie każdy odpad wykorzystać, bo nawet jeśli na przykład, nie wiem, mamy jakieś tam dwie płyty, no to też możemy je sobie tam skręcić, skleić, a i tak zazwyczaj w tych takich szufladach kuchennych, no to jest tam jakoś wyścielone albo coś i nawet tego łączenia nie będzie widać. Także ja jestem zwolennikiem takiego podejścia, że jak mam możliwość, to staram się wykorzystać wszystkie odpady, a nie tam powiedzmy generować i potem się zastanawiać, co robić z tym, z tym całym niepotrzebnym materiałem. Czyli mamy właśnie coś takiego tak jak tutaj, gotowa szuflada. Co jest jeszcze fajne, że te szuflady mają bardzo to bardzo dużą regulację, tak? Możemy je podnosić, opuszczać, front w lewo, w prawo. To też to zobaczycie na etapie, jak będziemy właśnie skręcać już ten, no te szafeczki właśnie kuchenne. No ale właśnie to, co chciałem Wam pokazać, tak? Czyli mamy szuflady. No i to jest właśnie to. No i tutaj, tutaj możemy mówić o różnych wariantach. O ile się nie mylę, to te szuflady takie pełne, one nie występują w takich długościach jak tutaj, bo tutaj mam chyba sześćdziesiątkę. A wiem, że możemy jeszcze dłuższe prowadnice zamówić. Nie wiem, czy na pewno w A T M-ie, ale widziałem gdzieś tam na Allegro, że występują też dłuższe. No to popatrzcie, tutaj mamy siedemdziesiąt centymetrów. Czyli jak chcemy zrobić jakiś taki, no nie wiem, dziwny stół albo jakiś mebel, gdzie potrzebujemy taką dużą prowadnicę, długą, no to mamy. Mamy też na przykład krótsze prowadnice. To jest prowadnica, która ma rozmiar dwadzieścia pięć centymetrów. Szybciutko Wam pokażę, jak to się montuje, bo takie prowadnice mam zastosowane no, w tych mebelkach moich w warsztacie. No i to wygląda właśnie tak. Wysuwa się, zamyka. Źle to nie wygląda. No jedyny minus no to, że od góry widać tą prowadnicę. Wysuwanie tych prowadnic, przynajmniej z tego co ja się orientuję, to wszędzie jest taka sama, tak? Tu jest jedna zapadka, tu jest druga zapadka, no i po prostu wysuwamy i gotowe. Tutaj jest prowadzenie przykręcone do korpusu. Są różne warianty tych szuflad, bo możemy mieć na przykład szuflady z cichym domykiem, czyli coś takiego jak tutaj. Możemy mieć szuflady push open, czyli trzeba nacisnąć i ona wtedy się wysuwa. To jak chcemy jakieś takie rozwiązania bez tych, jak to się nazywa, rączek. Są szuflady z jakimś tam dociągiem. Ja też Nie wiem do końca, o co w tych różnych wariantach chodzi, no ale wiem, że cichy domyk to jest to, że się wyciąga i jak po prostu walniemy, to nie możemy się zdenerwować, bo szuflada nam się cichutko domyka. No i teraz zobaczcie, jak to się wkłada. I co jest minusem tych szuflad, to też trzeba uważać, bo jak coś tam krzywo jest zapięte i jak dopchniemy, no to wtedy te kuleczki się rozsypują i cała prowadnica jest do wywalenia. Już tak parę takich rzeczy spieprzyłem, także na to trzeba uważać. No i teraz zobaczcie. Widzicie? Działa to całkiem spoko. Wiem, że te prowadnice nie były drogie. To jest to, co wspominałem wcześniej, czyli jakieś takie chińskie zamienniki. No ale jeśli mi się to rozpieprzy, no to wtedy będę mógł to bez problemu wymienić. Hmm, a umówmy się, w kuchni korzystamy częściej z tych szuflad niż w warsztacie. No chyba że no po prostu naszym drugim domem jest warsztat, albo pierwszym domem jest warsztat, a dom, no to tylko tam idziemy spać. Oczywiście systemów szuflad jest bardzo dużo. Ja Wam tutaj pokazałem takie, no najprostsze, tak, które Wam spokojnie wystarczą do y, wykonania prostych mebli. Oczywiście, jeśli będziemy się rozwijać w tej tematyce, to z czasem pewnie poznamy jakieś nowe systemy. Ja też z miłą chęcią przetestuję, nauczę się wykonywać jakieś takie bardziej skomplikowane mebelki. No ale mówię, no rozmawiamy o podstawach, a myślę, że to, co tutaj pokazałem, to jest jak najbardziej podstawa. Kolejnym ważnym tematem właśnie w akcesoriach meblowych są zawiasy. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Z tymi zawiasami to w ogóle jest jakaś abstrakcja, tak? Bo są wewnętrzne, zewnętrzne, kąty takie, śmakie, owakie. Ja głównie korzystałem z czegoś takiego, że jest korpus, tu są drzwiczki i to ma się otwierać i to ma się zamykać. No to to są właśnie takie zawiasiki. To nie jest nic skomplikowanego, montaż tego też jest bardzo prosty. Trzeba tylko wywiercić otwór pod właśnie zawias puszkowy w drzwiczkach, przykręca się to do korpusu, no i to się otwiera, zamyka. I tutaj tak samo mamy różnego rodzaju warianty, bo są cichy domyk z... Czy tam są takie... Nie, żeby się one otwierały, to są takie tipony. No ale no mamy cichy domyk, mamy bez tego domyku. Raczej jak coś, to staramy się brać te z cichym domykiem, żeby tymi drzwiczkami po prostu nie trzaskać. I teraz tak, z tych zawiasów to akurat jakoś tak dużo nie korzystałem. Zamontowałem je chyba w, no, w kilku drzwiczkach, czy tam szafeczkach. Trzymają się, działają, jest wszystko git. Wcześniej korzystałem z tych blumowskich i one też były bardzo dobre, nie mogę powiedzieć, że były złe, tylko tamte miały tak jakby mniej możliwości regulacji, bo tutaj możemy opuścić, Tak? Tak, tutaj właśnie możemy opuszczać. W przypadku właśnie tego mm, Bluma to mamy tylko tutaj dwie śrubki i to odpowiada albo za wysunięcie drzwiczek, albo ich odsunięcie. I to też w sumie w zupełności wystarcza, ale tutaj mamy jeszcze jakąś taką dodatkową, która obniża i no, no, że regulujemy jeszcze góra-dół. To jest spoko, bo czasami coś tam nam zejdzie, jak krzywo wywiercimy, no i mamy jakiegoś takiego zęba i trzeba kombinować, nie? No to tutaj jakaś taka delikatna regulacja jest. To jest z cichym domykiem, czyli żebyście wiedzieli, o co chodzi, tak? Zamykamy i to się nam po prostu cichutko domyka. W niektórych wariantach wiem, że Blum ma, ma już chyba właśnie wbudowany też w środek, ale wiem, że były takie właśnie no te zawiasy, gdzie tu się wpinało jeszcze jakiś taki element, który tak jakby hamował te drzwiczki. Czyli z takich zwykłych mogliśmy zrobić z cichym domykiem. Spoko, ale chyba jednak lepiej, jak to jest wszystko w jednym, bo, no bo im mniej jakichś takich dodatkowych elementów, tym lepiej. Co jest właśnie też taką istotną cechą tych zawiasików, to jest to, że one się wypinają, nie? Tutaj jest taki przycisk, naciskamy i wypinamy. I tylko to montujemy w, w korpusie. No i później przychodzimy na robotę, czy tam powiedzmy, czy mamy możliwość zrobienia tego w warsztacie. Mniej więcej wpinanie jest takie samo, nie? Czyli mamy tutaj takie dwa haczyki, tutaj jest takie coś, o co trzeba zaczepić, cyk. I teraz tylko klikamy, no i to jest gotowe. I to jest naprawdę bardzo, to bardzo fajne rozwiązanie, bo żeby ściągnąć drzwiczki, to nie musimy niczego rozkręcać, tylko wciskamy ten przycisk, cyk i wypinamy. I tak jak powiedziałem, tych, nie wiem, no, tych zawiasów jest naprawdę bardzo, to bardzo dużo rodzajów. Ja no wiem, że gdzieś tam mamy jakieś takie otwierane do szafek narożnych, do takich, do śmakich. No nie chcę Wam tutaj e, mówić, że o, ja się na tym wszystkim znam, bo nie mam kompletnie o tym zielonego pojęcia. Wiem, że takie zawiasy e, spokojnie dziewięćdziesiąt pięć procent mebli jesteśmy w stanie ogarnąć. Ja na przykład u siebie w domu mam troszkę drzwiczek takich, no to nie potrzebowałem żadnych innych zawiasów, tylko takie. Co dalej? I jeszcze istotną rzeczą są nóżki regulowane. Nóżki regulowane to jest no, <laughs> bardzo, to bardzo potrzebna rzecz w przypadku mm, robienia właśnie szafek kuchennych. To wygląda tak.
Jest taka, no, takie prowadzenie, które przykręcamy do szafki i potem wpinamy właśnie nóżkę, która ma też regulację. To jest takie plastikowe, no nie powiedziałbym, że to jest jakieś takie super estetyczne, no ale zazwyczaj tak szafeczki te kuchenne, one mają blendę, o której też za chwilkę pomówimy, no ale robi się to tak. Przykręcamy, wpinamy nóżkę, musimy trafić w takie żłobienia. Ok. O, teraz jest wpięta i teraz tutaj poprzez kręcenie wyciągamy albo obniżamy. Są różne zakresy wysokości, bo o tym też musicie wiedzieć. I teraz tak. Czy ja tutaj mam napisane? Tak, to jest H sto. Tutaj mam H sześćdziesiąt. Tutaj mam co innego, a tutaj mam jeszcze wyższe, czyli sto pięćdziesiąt. I to jest tak, że te się wysuwają powiedzmy od trzydziestu. Zaraz zobaczymy. Jak cała nóżka jest skręcona, to wysokość to pięćdziesiąt pięć. A jak wykręcimy, powiedzmy prawie na maksa, to mamy osiemdziesiąt pięć. No to te będą pewnie od osiemdziesięciu pięciu do stu tam trzydziestu. Zaraz zobaczymy. Chodzi o to, że poprzez zastosowanie odpowiedniej nóżki jesteśmy w stanie tak jakby płynnie wyregulować sobie każdą wysokość. No tutaj mamy dwanaście centymetrów, jak nóżka jest cała rozkręcona. No to tamte będą pewnie od trzynastu do siedemnastu. Nie chce mi się tego sprawdzać, no ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Hmm. I teraz tak, ja spotkałem się z różnego rodzaju tymi nóżkami. Nie wiem, co to była za firma, co wykorzystywałem tutaj. One były takie troszeczkę bardziej masywne. Ten korpus sam był też dużo taki większy. No i nie wiem, czy tam to było lepsze rozwiązanie, czy to. Myślę, że jeżeli coś się sprawdza, no to nie ma sensu, żeby to był jakiś taki mega wielki kawałek plastiku, no bo może nie być miejsca, żeby to przykręcić. I co jest jeszcze ważne, to jak już mamy te nóżki przymontowane, to potem robimy coś takiego jak, jak cokół, nie? I do cokoła to są właśnie takie uchwyty, nie? To się przykręca do cokoła, chyba tak to się odmienia. No i po prostu później tylko wpinamy to w nóżkę w taki sposób. To się zapina tutaj.
O. Cyk. No i dzięki temu ten cokół nam siedzi tak jakby na miejscu. Chociaż wiem, że w sumie nie korzystałem z czegoś takiego, tylko docinałem to tak jakby na, na odpowiednią wysokość. Dałem taką uszczelkę i ta uszczelka tak jakby dociska do podłogi. No i, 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 a te tylnie plecki tak jakby spoczywają na tym i to też się fajnie trzyma, nie trzeba kombinować z takimi uchwytami, ale myślę, że będziemy mogli przetestować jedno i drugie rozwiązanie. Co jeszcze? Jeszcze Wam pokażę szybciutko takie hmm, uchwyty, które montuje się do szafek, które wiszą. Ja z czegoś takiego nie korzystałem, także, znaczy no korzystałem, ale nie montowałem tego, nie? To chodzi o to, że to się od boku do szafki przykręca, tam trzeba zrobić otwór, to się zapina na takich listwach, które właśnie służą do montażu tego typu uchwytów. No i tutaj mamy regulację, tak? Przyciągnięcie tego do ściany, opuszczenie, obniżenie, no różne są warianty regulacji, tak samo też są różne warianty tych uchwytów. Każdy uchwyt się charakteryzuje pewnie większą nośnością albo czymś, no ale zobaczcie, mamy jeden wariant, drugi wariant, mamy też tutaj jeszcze jeden wariant. Ten jest cały metalowy, tak? Ale to też to jest chyba, o, no tutaj mamy jeszcze jakiś inny, bo plastikowy i z metalową tak jakby zasłonką. Także są różne warianty, różne możliwości, ale to tak samo jak w przypadku właśnie tych zawiasów, tak? Że różne, róż, różne opcje są. Jak będziemy mieć jakiś temat, gdzie będziemy montować szafeczkę, to wtedy jakoś tam bardziej zgłębimy ten temat. Póki co pokażę Wam jeszcze co innego w ofercie ma A T M. Chociażby rączki, tak, rączka, uchwyt, uchwyt do szuflad i to też będzie montować. Bardzo fajne rozwiązanie, bo jest takie estetyczne i co najważniejsze, ta krawędź nie jest ostra i nie kaleczy rąk, bo na przykład mam u siebie w mieszkaniu, znaczy w mieszkaniu, w domu, w kuchni yy, kupione chyba gdzieś tam w Castoramie takie uchwyty, no i są ostre, no i to po prostu tak gdzieś tam krzywo złapiemy, pociągniemy, to bolą paluchy. Tak jak pokazywałem wcześniej, kątowniczki, czyli teraz przystępujemy do takich rzeczy, które ułatwiają montaż, nie? Już Wam pokazuję. Kątowniczek przykręca się, no i później mamy od razu tak jakby maskownicę, nie? Że nie widać, że tam jest jakiś element metalowy. Te maskownice występują w przeróżnych kolorach. Mamy i białe, i szare, i dąb, i czarne, no multum rzeczy. Oczywiście w trakcie filmów też będę o nich wspominał, bo to jest coś, co bardzo ułatwia robotę, przynajmniej na początku drogi takiego pseudostolarza czy tam płyciarza. Co jeszcze mają?
Różnego rodzaju właśnie jakieś takie haczyki, czy tam wieszaki. I też zwróćcie uwagę, że one są bardzo to bardzo <laughs> estetyczne, co mi się podoba, że to są dwuczęściowe. Tutaj wykręcamy śrubkę, wtedy montujemy to do ściany i poprzez nasunięcie i przykręcenie no mamy taki bardzo to bardzo ładny uchwyt. No może ktoś nie zwraca uwagi na takie rzeczy, ale ja lubię, jak coś jest przemyślane. No oczywiście to nie są wszystkie akcesoria, jakie występują w branży meblarskiej, bo tutaj byśmy pewnie musieli osobne szkolenie zrobić na temat tych akcesoriów, ale tak jak powiedziałem, będziemy powolutku, powolutku zwiększać swoją wiedzę w zakresie meblarstwa, no i też będziemy bardziej poznawać te akcesoria. Te rzeczy, które Wam tutaj pokazałem, no to jest taki wstęp do tego, żeby coś zacząć móc robić. Sześć rodzajów wkrętów, takie coś wystarczy do zrobienia niejednego mebla. Ale Spax ma ogólnie bardzo, ale to bardzo dużo różnego rodzaju wkrętów do, no, do różnego zastosowania. Ja powiem szczerze, że no, cały czas korzystałem tak jakby z tematów takich na zewnątrz, tak? Jakieś konstrukcje, tarasy, inne pierdoły.